Pańskie zwierzęta dziobią ludziom samochody.
Jedyne zwierzę, jakie posiadam, to jest pies.
Zgodnie z paragrafem 43 ustęp 22 osoba dokarmiająca dzikie ptactwo staje się a priori ich właścicielem. Przysługuje panu, z tego co widzę, tu mamy 7 sikor i 1 gil.
Wstawaj, nie udawaj!
Karolinko, kogo możemy wkręcić dla ciebie?
Możemy wkręcić Tomka, mojego kolegę.
Tomka kolegę, no.
Przylatują do niego sikorki ostatnio do karmnika i ostro dokarmia.
Wow. Wow.
Czym dokarmia te sikorki?
Słoninką.
Słoninka, no właśnie, no ładnie,
A no właśnie, dobrze.
Oczywiście, że tak.
ładnie, no.
Tak, proszę.
Dzień dobry panu, witam serdecznie. Marcin Szpak, Straż Miejska.
Tak.
Pańskie zwierzęta dziobią ludziom samochody.
Proszę pana, jedynym zwierzęciem, jedyne zwierzę, jakie posiadam, to jest pies.
Proszę pana, no ale tu na monitoringu sprawdziliśmy. Proszę pana, zgodnie z paragrafem 43 ustęp 22 osoba dokarmiająca dzikie ptactwo staje się a priori ich właścicielem.
Tak.
Przysługuje panu, z tego co widzę, tu mamy 7 sikor i 1 gil.
Tęczowa.
I o to nie pytam, wie pan, RODO, także ja, że tak powiem, i oczywiście rozmowa jest nagrywana.
Tak.
Proszę pana, mamy tak, to jest Renault Kangoo, jest tutaj jedno mam odziobane z tęczowej, mam zgłoszenie, proszę pana.
Renault Kangoo?
Tak, no właściciel wycenił straty, proszę pana, na 250 zł.
Proszę pana, ja nawet nie wiem, kto tu ma Renault Kangoo w pobliżu.
Proszę pana, no ja też nie wiem, nie będę tego sprawdzał, proszę pana. Ja proponuję polubownie załatwić sprawę, proszę pana. Pan dokarmiał, to była sucha karma czy słonina? Przepraszam.
Proszę pana, nie będę o takich sprawach rozmawiać przez telefon. To proszę podesłać do mnie patrol i będziemy rozmawiać, dobrze?
No nie, no oczywiście, proszę pana, bo chodzi po prostu o to, że sikorze guano po słoninie wchodzi w interakcję, zwłaszcza z francuskimi samochodami. Chodzi o, wie pan, taki bleknący lakier.
Proszę pana, nie, po pierwsze, jeżeli już dokarmiam jakiekolwiek ptaki, to mam wysypaną suchą karmę.
Tak? Sucha karma. No widzi pan, to się trochę plączemy w zeznaniach, bo pani Karolina poinformowała nas o czymś zupełnie innym.
No widzi pan, no to proszę w takim razie,
Tomuś, nie irytuj się.
No, to musi...
Tomuś, nie irytuj się, to tylko jest wkrętka.
no tak się domyślam.
Poranna pobudka.
Oczywiście wiadomo, no. Ale żeś się napuszył jak sikora na mrozie.
Cześć Tomku, tu radio...
Ale najważniejszy był ten jeden gil.
O nie, gil rozwalający. Tomku, tu radio RMF MAXX z Karolinką, która chciała ci coś przekazać od rana w ten nietypowy sposób. No proszę, sikoreczko, proszę, twój czas. No, no.
Miłego dnia.
Dziękuję serdecznie, Karolinko, dziękuję. Tak też czułem, że coś jest tutaj nie tak.
Może jakiś wspólny... Może jakiś wspólny karmnik dzisiaj po południu? O!
No.
Może.
Kawa i karmnik. Co wy na to?
Bardzo fajnie, bardzo fajnie.
I sikoreczka.
Dzięki.
O, no to już wasza sprawa.
Ja już tam was o ptaszki nie pytam.
Nie, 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 nie.
Na razie, pa!
Cześć!
No cześć.
Wstawaj, nie udawaj!
Maciek Rock i Irek Jakubek.
Pamiętaj, słuchasz porannego programu w RMF MAXX.
A czy ty wysypałeś już nasionka ptaszkom latającym w twojej okolicy?